Witam wszystkich na kanale RoLux, a dziś szukamy we Fiacie 500X przy silniku 1.4 16 zaworów, jakieś 140 koni. Szukamy przyczyny odpalania bez sprzęgła samochodu. Na liczniku wyraźny jest komunikat o przyciśnięciu pedału sprzęgła. Czy naciśniemy, czy nie naciśniemy ten owy pedał, samochód i tak odpala. Tak samo wrzucimy na zapłon i jest brak możliwości zejścia z tego zapłonu. Przyciskamy kolejny raz start, a auto nam odpala. Tutaj mamy wyłącznik, czy przełącznik, czy czujnik sprzęgła właśnie z tego Fiata 500. Tutaj będziemy mieć numer tego. Także bierzemy się za rozbiórkę i patrzymy, co jest w środku. Jeśli nie, to nic nie zajdziemy, to trzeba będzie szukać w komputerze diagnostycznym takiej opcji, aby sprawdzić ten czujnik, czy komputer widzi położenie pedału sprzęgła. Skrzynia oczywiście tam jest manualna, także zaraz zobaczymy, co jest w środku. Na obrazku widzimy tak jakby ścieżki rezystancyjne. Także zaraz zobaczymy, może się uda to w jakiś sposób przemierzyć miernikiem. Czy te ścieżki tutaj do tych pinów po lewej przewodzą, czy też nie. Czujnik pedału sprzęgła mamy już poskładany. Jeszcze takie szybkie pomiary może zrobimy. Mamy tutaj włożone w piny takie małe konektorki. I po prostu pomiędzy pinem drugim i trzecim. Może sprawdzimy. Przy samym końcu praktycznie mamy 1,8 ohma, czyli praktycznie mamy przejście. Tak. Czyli tu jakby mamy 0,1 przełącznik. Szukamy zaraz innych jakichś tam jeszcze ścieżek.
Teraz mamy zapięte dwa ostatnie piny, patrząc od góry, od tego tutaj ramienia. Dwa ostatnie piny mamy zapięte i tutaj rezystancja się zmienia w zakresie 6 kOhm do 10,5 kOhm. I mamy tu jeszcze zapięty pin pierwszy od dźwigni i czwarty od góry. Także tutaj, w tej pozycji mamy oporność 6 kOhm, na samym końcu mamy 10,5. Także czujnik się wydaje sprawny. Montujemy do samochodu i patrzymy, czy nam się udało, czy trzeba kupić nowy.
I tutaj mamy ten czujnik, czy tam przełącznik zamontowany. Po czyszczeniu i po składaniu okazało się, że teraz bez wciśniętego sprzęgła już nie odpali auto i po prostu można go też zrzucić, że tak powiem, z zapłonu. Tylko tu jedna taka ważna rzecz. Tę dźwigienkę, nie wiem, czy to do końca będzie widać, ale ciężko to uchwycić. Tę dźwigienkę żółte ma być za tym po prostu trzpieniem, bo ja ją dałem tutaj pomiędzy tutaj tym plastikowym takim wzmocnieniem a tym trzpieniem i niestety do końca nie było wciskany ten przełącznik i niestety auto nie chciało odpalić. Także trzeba pamiętać, że ma się opierać o ten trzpień, ten żółty element, ta żółta dźwigienka. Także dobrze, że udało się to naprawić. Wszystkiego dobrego i do następnego.
Tutaj będziemy mieć numer tego, może się wyostrzy. Albo i nie. Panie, kurwa, rozbieraj to szybko, bo obiad stygnie. Kto to wymyślił? Od strony lewej też jakaś oporność była. Kurwa, ale już się zbyła. <laughs> No panie, kurwa, było przed chwilą. Co to ma być? Było po 5 kilo.